Siema widzowie. Yy, chciałem pokazać wam fajną grę. To jest Blox Fruit. Tak się nazywa. Weź, weź. I mam yy, coś takiego. Nie wiem, czy to jest dobre. Patrzcie. Bo niby pierwsze to jest słabe. A jakbym dobył dwudziesty piąty chyba, tak? dwudziesty piąty, to by było lepsze. Bo z tego co wiem, to jest najgorsze. Ale siedemdziesiąty piąty wygląda ciekawie. Mogę wam pokazać, kto mi dał to. Kurde. Ten, ten gościu tutaj przede mną co jest, dał mi właśnie ten, ten frut. Wylosował. Poczekałem, poczekałem osiem minut, bo miał chyba cooldowna. Co nie? I on e, musiał czekać osiem minut. Nie wiem, co to robi w sumie. Jakby mam tego dużo, ale nigdy nie używałem. Ulepszę się do maksa. Dobra, dajmy wszystkie do ośmiu. Bo... A, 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 a. A, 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 a. No i to na pewno. No i dobra. Eee, ulepszony jestem. No to ja może, jak będę miał pięćdziesiąty level, to wylosuję. Zobaczymy, co dostanę. A idę na nowy serwer, może dostanę jakiegoś fruta. No, no to widzimy się. Pa, pa.